Lenze Polska jest producentem napędów elektrycznych i automatyki przemysłowej. Znajdujemy się na dniach otwartych poświęconych innowacyjnej intralogistyce. Jest to czwarta edycja tego wydarzenia. Tradycyjnie organizujemy to wspólnie z firmą SCHUNK oraz FANUC, jednak ta edycja jest trochę odmienna od pozostałych, bo gościmy w Lenze Tarnów, firmie produkcyjnej dla naszego koncernu Lenze.
W zakładzie w Tarnowie, w firmie w Tarnowie produkujemy przede wszystkim odlewy, obrabiamy mechanicznie odlewy aluminiowe, odlewy żeliwne, jak również produkujemy elementy stalowe typu koła zębate, wałki, zębniki. Lenze Tarnów w tym roku obchodzi dwudziestopięciolecie swojego istnienia. Jest to wydarzenie dla nas bardzo ważne, które mieliśmy okazję świętować nieco ponad miesiąc temu. dwadzieścia pięć lat budowy tego, tego zakładu, tej firmy zaowocowało dziesięcioma tysiącami metrów kwadratowych i dwustoma pięćdziesięcioma pracownikami, którzy w tym momencie pracują dla naszej firmy.
Skąd idea Dni Otwartych organizowane wspólnie z Fanuciem i z Schunkiem? Zapraszając w jedno miejsce wybranych klientów, jesteśmy w stanie im dostarczyć kompleksowe rozwiązanie z zakresu intralogistyki, która oczywiście rozwija się w Polsce w ciągu ostatnich lat bardzo dynamicznie. A oprócz tego wisienką na torcie jest możliwość zwiedzania firmy Lenze Tarnów.
Klienci są głodni wiedzy, szukają miejsca, gdzie mogą zdobyć określoną wiedzę techniczną z zakresu robotyki i idealnym miejscem do tego jest spotkanie trzech największych firm technologicznych w kraju, jak SCHUNK, Lenze czy FANUC. Na takich spotkaniach klient rozwija się nie tylko osobiście, ale też zawodowo. Warto mieć na uwadze, że robotyka rozwija się bardzo dynamicznie, więc warto być na czasie. Każdego roku firma SCHUNK wypuszcza nową technologię z zakresu chwytania. W tym roku wypuściliśmy chwytaki adhezyjne, gdzie klient nie tylko może łapać produkt pneum-, za pomocą pneumatyki, hydrauliki czy elektryki, możemy też złapać za pomocą technologii adhezyjnej. Najczęściej klienci przychodzą do nas i pytają, jak rozwiązać problemy z kolizjami. Jest to dość częsty i istotny problem. I tutaj mamy dwie opcje. Albo możemy podziałać z naszym produktem z zakresu kompensacji. Jeżeli tutaj to nie wypali z różnych przyczyn technologicznych, możemy kontrolować tą kolizję, używając odpowiednich systemów antykolizyjnych, oczywiście, które oczywiście te produkty są w portfolio Schunka.
Każdy proces, w który próbujemy właściwie wprowadzić unowocześnienie w postaci robotyzacji, powinien być przede wszystkim, powiedziałbym, przemyślany i zaplanowany. Musimy sobie najpierw spojrzeć na halę, zobaczyć, jak te procesy dzisiaj wyglądają, opisać liczbami to, gdzie jesteśmy, zidentyfikować sobie wąskie gardła, zobaczyć, jakie są zagrożenia. Roboty zawsze będą szły w parze z innymi procesami, to znaczy digitalizacja, wózki autonomiczne, roboty mobilne, roboty współpracujące. To wszystko, zawsze trzeba pamiętać o tym, że to jest technologia, która ma się z innymi technologiami uzupełniać, również z rozwojem człowieka, z podnoszeniem kompetencji po prostu ludzi. Nigdy nie jest tak, że sam robot będzie takim remedium na wszystko, tylko jednak to musi iść w parze z przygotowaniem zakładu pod kątem na przykład infrastruktury sieciowej. I takie wydarzenia niezmiennie mają na celu e, po pierwsze zaktualizowanie e, tego, co się dzieje w, w branży, po drugie bezcenne jak zwykle wymiana doświadczeń. Każdy mm, gdzieś tam się wywodzi ze swojego świata i każdy przynosi jakieś swoje refleksje, przemyślenia, obserwacje, więc niezmiennie takie wydarzenia bardzo pomagają budowaniu świadomości i wymianie doświadczeń.
Jest to nasza czwarta edycja Dni Otwartych poświęcona intralogistyce, pewnie nie ostatnia. Już z tego miejsca mogę zaprosić naszych przyszłych potencjalnych klientów na kolejne wydarzenie, które odbędzie się w przyszłym roku gdzieś na północy Polski.